Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, na dzisiaj opowiem Wam temat związany z kontrolą z PIP-u. Mieliśmy kontrolę z inspekcji pracy, która niestety zmusiła nas do tego, żebyśmy się pozbyli podnośnika. Opowiem Wam nie tylko o tej sytuacji, powiem Wam jeszcze, jak sobie radzimy bez tego podnośnika, jakie rozwiązania wdrożyliśmy, żeby ułatwić sobie pracę, no bo Audi RS7 wymagało tego, żeby troszeczkę go podnieść względem oklejania go w pełni w macie. Zresztą, jak możecie zobaczyć. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam na odcinek. Partnerami kanału są Poca Premium Equipment, Detarner oraz Honey Combination. Polscy producenci budujący detailing na całym świecie. Wybierając ich produkty w sklepie Mr. Cleaner, wspierasz nasz kanał. Słuchajcie, zanim przejdę oczywiście do opowiadania o historii samej kontroli, pokażę Wam kwestię, jaką sobie wymyśliliśmy, żeby sobie poradzić. Oczywiście no, podnośnik mieliśmy swojego czasu, osoby, które nas obserwują już dłuższy czas, raczej będą wiedzieć, o co chodzi. Musieliśmy się go pozbyć, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zastosowaliśmy tutaj po prostu race rampy. Oczywiście na początku, no zaraz je znajdę, zainwestowaliśmy w takie... O, tu są. Zainwestowaliśmy w takie allegrowe najazdy. Niestety one są raczej fajne są pod kątem ceny, ale niepraktyczne pod kątem raz, że długości, dwa wysokości samego najazdu. Na chwilę, przyznam szczerze, dawaliśmy sobie na nich radę. No wiadomo, z braku laku i to dobre. O co chodzi? Dlaczego w ogóle się korzysta z takich najazdów? No bo przecież mamy, o właśnie, tu taką matę. Możemy się schylić, możemy sobie pracować. Zresztą na przebitkach będziecie widzieli, jak tego typu praca wygląda. Problem polega na tym, że jak układamy sobie folię, no to ona często ma jakiś swój wymiar, swój kształt. I taka folia no nie może nam absolutnie dotknąć podłogi, bo raczej będzie to dyskwalifikacja jej do dalszej pracy. Wiadomo, można to wypłukać z tego piasku, można czyścić to po prostu, ale no jest to dodatkowy czas, no i ryzyko, że to się nie uda i po prostu formatka idzie do śmieci. Więc podniesienie samochodu nie jest tylko komfortem dla pleców. Podniesienie sobie samochodu jest przede wszystkim zabezpieczeniem materiału podczas pracy. A druga kwestia, no trzeba to wyraklować. Słuchajcie, dzisiaj będę to tutaj troszeczkę musiał tę pozycję zmieniać, żeby Wam coś uświadomić, pokazać. Natomiast jeżeli potrzebujemy tą dolną płaszczyznę wyraklować, no to albo się położymy i będziemy kąpać się w całym tym płynie do PPF-a, albo po prostu jedziemy sobie na najazdy i będziemy sobie wygodnie, w miarę oczywiście, pracowali. Podnośnik zawsze jest lepszym rozwiązaniem, natomiast no, do tego przejdziemy już za chwilę. Słuchajcie, tego typu najazdy znajdziecie w Dateksie, czyli sklepie internetowym, który sprzedaje m.in. produkty XPEL-a. Datexa jest ich oficjalnym dystrybutorem i szczerze mówiąc nie wiem, czy nie jedynym. Oczywiście jest to produkt ze Stanów Zjednoczonych, więc jego koszt no, najtańszy nie jest. Jest to gabarytowo duże i dosyć ciężkie, ale takie też musi być. Dlatego, że solidne wykonanie daje nam bezpieczeństwo, no, szczególnie obsługując nietanie samochody. Więc tutaj nie ma co patrzeć na oszczędności. Wiadomo, tego typu najazd też się przyda, bo słuchajcie, my korzystamy często z jednego i z drugiego. Natomiast no, tamten ma ograniczenia, przede wszystkim właśnie długościowe. W związku z czym na samochody, które były jeszcze niżej osadzone, albo po prostu ten zwis był dosyć wydłużony, no to już było ryzyko, że nie wjedzie w ogóle nam na ten najazd i trzeba było podkładać deski. No i przyznam szczerze, raz, drugi, trzeci zastosowaliśmy tego typu metodę, ale podkładając deski nie wyglądamy profesjonalnie. A no, jakby nie było, studio tutaj ma głównie prezentować nasze usługi na wysokim poziomie, w związku z czym jak klient wchodził, no i oglądał trochę tą partyzantkę właśnie, że podkładamy deski, żeby jakimś samochodem wjechać, no to nie wyglądało to zbyt fajnie. Dlatego inwestycja w tego typu produkt, jakim jest właśnie profesjonalny najazd, rzeczywiście będzie tym efektem wow i przede wszystkim będzie to najbardziej bezpieczne, jak to tylko jest możliwe. Swoją drogą ten produkt jest już długo na rynku, ale może mieliście okazję zobaczyć go na jednym z naszych odcinków Pokaż swoje studio, czyli tego materiału, w którym byliśmy w Carspa Katowice, czyli w salonie Ferrari. Dosłownie mówiąc, tam prezentowałem po prostu ich pracę na co dzień, ich produkty na co dzień i jednym z ich produktów właśnie był ten tego typu najazd. I mam nadzieję, że uda się jakąś przebitkę z tego materiału znaleźć. Jeżeli tak, to oczywiście właśnie Wam się wyświetla.
Podnośnika.
W sumie tak, wy macie duży przemiał.
Tak, i naprawdę nam się to super sprawdza.
Wystarczająco.
W zupełności do oklejania nie ma potrzeby podnośnika, nie musimy ściągać kół ani nic takiego. Musimy jedynie co sobie podwyższyć, czy to przód, czy tył samochodu i race rampy nam w zupełności wystarczają.
No tak. Choć tutaj i tak mamy plastikowe dokładki, więc tu tak naprawdę to była taka proforma bardziej.
Tak, ale nawet wygoda, żeby się nie garbić, tak nie schylać, nie klękać przy tym aucie.
Ja Was oczywiście odsyłam do Dateksy na zakupy. Oczywiście produkt najtańszy nie jest, ale myślę, że jak się odezwiecie, że jesteście widzami naszego kanału, a ja jakby nie było delikatną promocję dzisiaj tego produktu robię, to również i oni zrobią dla Was promocję, mam nadzieję, w jakimś fajnym procencie rabatowym. Oczywiście warto po prostu spróbować. To, co warto jeszcze na pewno mieć, w przypadku szczególnie, gdy nie mamy podnośnika, no to tego typu mata właśnie do położenia się. Słuchajcie, tu akurat również z tej firmy, czyli Racer Mat, tak się to nazywa, od Race Rampsa, mata, która jest od spodu plastikowa, czy tam, no nie wiem, to jest generalnie jakaś taka wyściółka wodoodporna, natomiast z góry mamy filc, dzięki czemu będzie nam się też wygodniej pracowało. Można to położyć w wodzie, można to położyć oczywiście na tych kałużach, które powstają przy oklejaniu i nie stresować się, że zaraz będziemy cali mokrzy. To jest dosyć komfortowe. Natomiast to, jaka jest przewaga tej maty konkretnej, no bo wiadomo, znowu możemy wziąć karimatę z Decathlona za 20 zł czy 50, Ale coś za coś, dlatego że tutaj dosyć sporo mimo wszystko zbiera się tej wilgoci, a wilgoć na tego typu materiałach, wiecie jak działa. No zaraz grzybki, jakieś pleśnie i tego typu się pojawiają, a ta mata ma właściwości antygrzybicze, antypleśniowe, jest po prostu specjalnie zaprojektowana pod to, żeby służyć dzielnie właśnie w tych wilgotnych, ciężkich dosyć warunkach. Więc ja jestem dumny z kolejnych fajnych nowych sprzętów, które jako kolejny właśnie krok milowy ogarnęliśmy dla naszej firmy. No, ja staram się rozwijać naszą firmę cały czas na bieżąco. Myślimy teraz nad podłogą modułową, także mam nadzieję, że również niebawem będziemy w stanie Wam coś zaprezentować. Mam nadzieję, że również coś polecić z jakimś ciekawym rabatem może, a nuż się coś uda tego typu zorganizować. Swoją drogą, jak macie coś do polecenia, wpisujcie w komentarzach, a nuż do tego czasu jeszcze czegoś nie wybrałem. Także ja Wam jeszcze oczywiście zaprezentuję dalsze części pracy i w międzyczasie właśnie będę opowiadać o tym, dlaczego podnośnik musieliśmy sprzedać. Oczywiście stały punkt programu, czyli omówienie bieżących prac. RS7, oczywiście materiał na temat oklejania tego auta pojawi się na naszym YouTubie w zakładce Paint Protection Film. Słuchajcie, no ja Was zawsze będę starał się edukować maksymalnie w zakresie tego, żebyście wzbogacali własne firmy zarobkowo. Więc polecam Wam produkowanie tego typu treści, które bezpośrednio są w stanie Wam ściągnąć klienta. U nas jeden film przyprowadza każdego jednego nowego klienta, więc no ja będę robić je już do końca życia, bo to sprawi, że do końca życia będę mieć klientów na oklejanie. I no, myślę, że ilość tych zleceń, które jesteście w stanie oglądać na naszym YouTubie, ale też na social mediach, do których Was zapraszam. Jeżeli mogę oczywiście Was o to prosić, wbijajcie Cube Detailing Wrocław, Cube Detailing Pyskowice, Cube Detailing Garage, to jest nasz oddział gliwicki, no i Cube Detailing Paniówki, czyli nasz główny profil, do tego, żebyście zostawili po sobie ślad w postaci łapki. Myślę, że to będzie taki miły gest. I teraz zobaczcie, jeżeli każdy z nas nawzajem detailerów polubiłby swój profil, no to dla każdego z Was nic by to nie znaczyło, jeden profil polubiony więcej, a zobaczcie, jak mogłoby to fajnie zadziałać, żeby Wasz profil rósł w górę. Tym bardziej, że słuchajcie, no tego typu promowanie profili powoduje wprost, że biznesy są w stanie rzeczywiście więcej osiągać, więcej mieć klientów i ja Was do tego serdecznie zachęcam. Także jeżeli ktoś jest ciekawy, jak się reklamuje tego typu pracę, zapraszam właśnie na tą odnogę Paint Protection Film na naszym kanale. Jest to po prostu kolejna playlista, która Wam się wyświetla. Tutaj przechodzimy do Skody VRS. Co prawda znaczek już jest zdemontowany, bo samochód wstępnie przygotowujemy do oklejania. No jak żeby inaczej, mrożenie lakieru. U nas tego matu ostatnio idzie dosyć sporo, ale nie ma co się dziwić, no jest to usługa 2 w 1, bo raz ochrona lakieru, na czym wielu osobom zależy, szczególnie przy nowych autach, ale dwa, mamy też stylizację i to jest o tyle fajne, że no, opłaca się to po prostu względem tego, co w salonach dzisiaj firmy proponują. Raz, że nie widziałem Skody w macie, szczerze mówiąc, czy w ogóle ma taką opcję w konfiguratorze. Dwa, że no na przykład RS7 w macie jest dostępna, ale kosztuje zaporową cenę. I to nie jest tak, że kogoś z RS7 nie stać na oklejenie, na kupienie sobie takiego lakieru matowego, no ale taki lakier raczej by i tak chciał zabezpieczyć, więc tutaj mamy dwa w jednym. Myślę, że z tego tytułu właśnie wynika unikatowość tej usługi i jej i jej popularność. Także my się bierzemy za tą Skodzinę i w międzyczasie też zastosujemy właśnie sobie race rampy do tego, żeby Wam zaprezentować, jak się je użytkuje, jak to jest praktyczne. Wiadomo, już z RS7 widzieliście, jak to wykorzystujemy, no ale mimo wszystko więcej punktów kontrolnych da Wam troszeczkę lepsze zrozumienie tematu. Tak mam nadzieję przynajmniej, że to uda się właśnie zrobić. Tutaj nie zajmujemy się tylko oklejaniami, ale również detailingiem. Taka stara Audica, nie wiem, co to za model, szczerze mówiąc, i wymądrzać się nie będę, bo zapewne nie trafię. Natomiast korekta lakieru, ceramika, jeszcze jesteśmy przed zabezpieczeniem, ale już zaczyna wyglądać całkiem nieźle. Dach w kabriolecie oczywiście będziemy impregnować, także ja Was zachęcam do tego, żeby do detailingu stosować produkty od naszych partnerów, czyli Deturner nam dzielnie służy do tego, żeby codziennie przygotowywać lakier, czyli Honey Combination. No tutaj nie może być inaczej, produkty do polerowania właśnie tego typu zastosowaliśmy na codzienną pracę z efektem, mam nadzieję, jaki możecie zauważyć, w całkiem niezłym stanie. Oczywiście wszystko możecie sobie zainstalować na półki Poka Premium, dzięki czemu Wasza praca będzie zorganizowana, ale przede wszystkim będzie też profesjonalnie wyglądać, co pozwala, jak udowodniłem, zarabiać. A wszystko to znajdziecie w sklepie naszego partnera, czyli w Mr. Cleanerze. No i teraz meritum, czyli sama kontrola z Państwowej Inspekcji Pracy. Nie bez powodu znajdujemy się w naszym pomieszczeniu socjalnym przy właśnie tego typu szafce, bo no to jest jeden z elementów kontroli, który musieliśmy w ramach no, tej inspekcji poprawić. W sensie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te pomieszczenia socjalne, no to wszystko zostało przez inspektora zlustrowane. Podnośnik był z jednym z elementów, który nie zdążył zostać zilustrowany na całe szczęście, dlatego że podlegał właśnie dodatkowym kwestiom prawnym. Mianowicie każdy podnośnik wymaga kotwiczenia. Kotwiczenie wymaga specjalnie przygotowanej posadzki. Specjalnie przygotowana posadzka wymaga no, specjalnego oczywiście projektu podbitego przez kierownika. No i tym samym mobilny podnośnik, który zastosowaliśmy, no traci swoją zasadność, czyli przestaje mieć funkcję mobilności. No bo kotwiczenie podnośnika oznacza, że już nie możemy sobie nim przestawiać. Mieliśmy podnośnik mobilny, dzięki temu mogliśmy sobie no, podnosić tak, jak nam było wygodnie, ale w świetle polskiego prawa no nie da się. I inspektora nie interesowało to, że ten podnośnik jest przystosowany do mobilności. Inspektora interesowało tylko to, czy jest podbity przez Urząd Dozoru Technicznego. No, Urząd Dozoru Technicznego nie kontroluje mobilnych podnośników, tylko takie przytwierdzone, więc no, stwierdziłem, nie kłócę się, po prostu pozbywam się problemu. Podnośnik ten i tak był tutaj no, raczej rzadko używany, przynajmniej wtedy, bo oklejania nie mieliśmy aż tak dużo jak w tym roku, więc teraz by się przydał trochę bardziej. No ale Race Rampsy na szczęście załatwiły nam ten problem. Tak czy inaczej, jak widzicie, zdarzają się właśnie tego typu problemy. Na szczęście u nas udało się bez żadnych zbędnych dodatkowych kłopotów. Po prostu była to tylko i wyłącznie instrukcja. Instrukcja też właśnie ograniczała się do wymiany Mebli, które mieliśmy tutaj zastosowane. W sensie każdy z pracowników no, mógł sobie swoje rzeczy zostawiać gdzie chce. Mieliśmy zwykłe szafki, takie kastoramowe, ale niestety takie kastoramowe nie mogą być. Musi być metalowa szafa, szafa z atestem, tak żeby każdy sobie mógł kluczyk zrobić i zamknąć swoje prywatne rzeczy. Pomimo że pracownicy przychodzą do nas zwykle przebrani, już gotowi do pracy, no to jednak przepisy wymagają, żeby dla każdego pracownika taka szafka musi być. Więc to jest dodatkowy element, który musieliśmy również zainwestować. Kolejnym oczywiście tematem jest kompresor, który również wymaga zgłoszenia do Urzędu Dozoru Technicznego, co oczywiście było przez nas poczynione. No słuchajcie, będąc publicystą, będąc osobą, która nagrywa, pokazuje się, pokazuje swoją firmę, no nie mogę się narażać na to, że gdzieś ktoś mnie zgłosi i przyjdzie jakiś kontrolny i zaraz będzie szukać dziury w całym. My mamy zgodnie wszystko z przepisami, wiadomo, pewne rzeczy typu właśnie tego typu szafa, no była jedną z rzeczy, które no zostało w jakiś tam sposób przez nas, no nie powiem zaniedbane, ale może nie do końca dopieszczone tak, jak przepisy sobie tego życzą. No ale no nie ma ludzi nieomylnych, my natomiast wynieśliśmy wnioski z kontroli, poprawiliśmy co trzeba, kontrola została pozytywnie rozpatrzona i temat mamy z głowy. Natomiast podnośnik również mógł u nas zostać jak najbardziej, tylko tak jak mówię, wymagał kotwiczenia, to wymagało specjalnych wzmocnień konstrukcyjnych posadzki, czego po prostu nie chciało nam się już robić. Uważam, że tego typu rozwiązania jak Race Rampsy w zupełności temat załatwiają. Natomiast zwróćcie uwagę na tego typu przepisy, bo chociażby mój znajomy z Będzina, którego miałem tutaj okazję gościć na jednym z wywiadów, co możecie zobaczyć na naszym kanale, miał kontrolę z inspektoratu środowiskowego, nie pamiętam dokładnie, jak on się tam nazywa. Natomiast jemu się czepiali właśnie do produktów chemicznych, jakich używa i do utylizacji ścieków, które również w tym wszystkim wykorzystuje. Ale to jest temat, który poznacie szczególnie z tego odcinka. Lakrem, ale teraz powiedz nam o zagrożeniach w tej branży. Wiem, że masz jeden taki mały, nieprzyjemny w sumie konflikt, który musisz rozwiązać. On się w sumie sam rozwiązuje poniekąd, ale opowiedz ogólnie o zagrożeniach, jakie są w branży pralniczej po prostu.
No jak w każdej branży prowadzenia własnej działalności jesteśmy narażeni oczywiście na konkurencję, która oczywiście może nas, brzydko mówiąc, gdzieś tam donosić gdzieś na nas do różnych instytucji, tak? Począwszy od Państwowej Inspekcji Pracy, Urzędu Skarbowego i na przykład Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No i my taką kontrolę z Wojewódzkiego Inspektoratu właśnie mieliśmy, ponieważ prawdopodobnie inna firma nas zgłosiła pod tym kątem, że u nas ścieki są nieprawidłowo odprowadzane. No i przyjechał inspektor, wylegitymował się, Zapytałem, jaki jest powód kontroli. Oczywiście nam go przedstawił w ten sposób, w jaki powiedziałem, że chodzi o nieprawidłowe odprowadzanie ścieków. No i przeszliśmy do przeprowadzania kontroli, tak? Czyli inspektor oglądał nasze studio, oglądał, co w środku mamy, tłumaczyłem, jakimi usługami się zajmujemy, że skupiamy się głównie tylko na detailingu wnętrza.
Ja natomiast spróbuję nagrać, mam nadzieję, nie wiem, za odcinek 2, materiał o tym, jakie przepisy, co dzisiaj wymagane jest do tego, żeby postawić takie studio. Swoją drogą to jest jeden z komentarzy, który został przez Was napisany, więc zachęcam, żeby pisać kolejne komentarze z odcinkami, które chcielibyście, żebym dla Was przygotował. Więc rozwinę temat troszeczkę szerzej kwestii właśnie tych regulacji prawnych dotyczących studia detailingowego i tam więcej się na ten temat będę rozwodzić. Tymczasem wracam do swoich obowiązków, trochę klejenia nas czeka. Mam nadzieję, że Wy coś pozytywnego z tego wyciągnęliście i że nie będziecie zaraz firmy konkurencyjnej zgłaszać do PIP-u, że mają podnośnik, a zapewne niezgłoszony do Urzędu Dozoru Technicznego. Jest to niefajne, niekoleżeńskie, nie róbcie tak. Ja po prostu mówię, jak to sytuacja u nas wyglądała, a czy kontrola była ze wskazaniem osób trzecich, czy po prostu losowo. Sami sobie odpowiedzcie. Ja natomiast zaznaczę, że Paniówki to jest taka, wiecie, miejscówka dosyć, dosyć malutka, skromna, schowana i raczej nie po drodze mają tutaj urzędnicy, więc tak bym to zakończył. O szczegóły raczej się pytać nie będziemy, zostawiam to po prostu, zostawiam tę sprawę po prostu niewyjaśnioną, ale już dawno przestałem mnie obchodzić, natomiast Wy jak będziecie się zastanawiać, po prostu przygotujcie się i temat też tak naprawdę będziecie mieć z głowy. Tymczasem dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że cokolwiek pozytywnego wyniesie się z tego materiału. Zapraszam oczywiście do polubienia, do subskrypcji. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i do zobaczenia.